Poniedziałek i e, jeszcze nie wiem, co się wydarzy we wtorek i w środę, co jest oczywiste. Natomiast teraz zapraszam Was na krótki materiał związany z Ferrari pięć dziewięć dziewięć G T B, bo kiedy ten mój egzemplarz jeździł przez chwilę, przecież był taki czas, ja nie byłem pewien, jak do końca powinna działać skrzynia biegów typu F jeden. Bo to bardzo dziwaczna, ale fajna konstrukcja. Skrzynia typu F jeden w Ferrari to nie jest skrzynia automatyczna oczywiście. Ona nie ma nic z automatem wspólnego. To jest skrzynia, która jest manualna, ma normalne zębatki w środku i wszystko jest jak w normalnej skrzyni, tylko sterowana jest za pomocą układu hydraulicznego. Nie do końca wiem, jak ona powinna działać w samochodzie, który jest w stu procentach sprawny. Ona nie ma najlepszych opinii wśród użytkowników, więc chciałem się przejechać samochodem, który, który po prostu jest takim autem, jaki powinno być Ferrari pięć dziewięć dziewięć. W ostatnim odcinku mówiłem, że nie jeździłem pięć dziewięć dziewięć i nie mam porównania, jak powinna chodzić skrzynia biegów. Znaczy summa summarum potem okazało się, że oczywiście i tak wszystko jest do naprawy, ale jeden z widzów się zgłosił i powiedział, no to jeżeli nie jeździłeś, to się przejedź. Zobacz, to jest nasze przepiękny samochód w pakiecie H G T E, czyli inne zawieszenie, inne felgi. Co tu jeszcze było modernizowane?
E, grill, e, inna trapa grilla, wy, tylne tłumiki.
A tak, wydech jest zupełnie inny, bo to jest ten wydech, który nie będzie ci dzwonił, prawda?
No, nie dzwonił, zdziwiłem się, jak o tym wspomniałeś.
Czy dzwoni też?
E, no niemniej y, odłączyłem je w ogóle, bo uważam, że jest za cichy.
U mnie te klapki dzwonią, wiesz, że jak odpalasz... Aha.
Lepiej jak sobie trochę słychać ten pomruk, zwłaszcza na wolnych obrotach, bo one się dopiero przy czterech tysiącach obrotów włączają, yy, otwierają, więc lepiej jak są cały czas.
Jest otwarty.
Mnie to nie przeszkadza.
No,
Yy, no i oprogramowanie skrzyni, tak?
no właśnie, to co? Jedziemy się przejechać, zobaczyć?
Jedziemy.
Aha.
Starszych było Mercedesach, pamiętam.
Tak, znaczy e, ja mam w, na przykład, o, czyli tutaj też ci się zaczyna wyjeżdżać jeden z tych przycisków, to ja mam też to samo.
Yy, tak, to normalka, ale to się da zregenerować, wiesz?
No, ten dobra. Weźmiesz? Poczekaj.
No dobra. To czekaj, ale chcesz perspektywę... Czy jest kamera czysta? Czy ja trochę ci ją przetrzę?
Tu jest.
E, perspektywę twarzy, czy tak pół na pół?
Nie, no pokazuj samochód mnie, to tam wiesz.
Dobra.
Teraz jest...
Tak.
No to jak w Smarcie. Jak w Smarcie.
No dokładnie, poniekąd jest jak w smarcie.
E, Citroen e, C cztery Picasso dokładnie robi to samo.
Trzeba...
No, myślę, myślę, że tak.
O, widzisz teraz, czyli to jest to. Kolejny bieg, odpuszczam, zmieniam, dodaję. Jest ok.
Dokładnie, dokładnie, jest ok. Chyba że jedziemy taką prędkością bardzo typu siedemdziesiąt sobie po alejach się toczymy, to wtedy on sobie ten automat sam zgra tak, że ci, wiesz, lekko naciskasz pedał gazu, to ci on y, nie przeszkadza, tak jakby się zgrywa z twoim, z twoim myśleniem, jak powinno zmieniać.
A na ile sprzęgła ci wam wystarcza w nim?
Wiesz co, teraz jest pięćdziesiąt pięć tysięcy, sprzęgło jest y, w dobrym stanie, nie ma z nim, nie, nie robiliśmy i jest nawet bardzo dużo jego.
Nie robiliście sprzęgła.
Tu możesz jak chcesz trochę się po wertepach po, podreptać, zobaczysz jak się to zawieszenie zachowuje sportowe, będziesz miał jakiś obraz.
Dobra.
Ale jest w dobrym stanie, w ogóle nie zapowiada się na to, żeby w najbliższym jakimś czasie, nawet kilku e, dziesięciu tysięcy kilometrów trzeba było je wymieniać. Dla mnie, dla mnie nie ma problemu całkowicie, a fajnie, bo koszt jest spory.
Dobra. Poczekaj, i teraz tak, jeździsz w trybie sport przeważnie, bo w sporcie ta skrzynia normalnie jakoś działa.
Na, na oponach P zero jeździłem w trybie e, tym, tym na, na mokro, ponieważ e, czułem jakość asfaltu.
Tym.
Po prostu wiadomo, na każdej alei drodze jest trochę inny asfalt, było go czuć. No i niestety jeździłem tak, no bo mnie latało od supa do supa, tył mi uciekał, ale teraz tak, ale
Strasznie ten samochód, jakby jest totalnie agresywnym samochodem. Wiesz co, zawrócimy tu po prostu, bo, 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 bo to nie ma e, gdzie jechać.
tak, tak, myślę, że tu możemy zawrócić. Tak, tak.
Ja e, pokombinuję sobie z tymi trybami, jeżeli mogę e, spróbować, bo ja bym chciał zobaczyć, jak on reaguje właśnie, wiesz, przy tego typu rzeczach.
Tak, kombinuj. Proszę bardzo. Tak, no downshift jest troszeczkę szybszy, te dwadzieścia milisekund, aczkolwiek nie wiem, czy y, y, zauważymy to y, gdzie indziej niż na torze. W każdym razie, jak powiedzmy klikniesz dwa razy manetkę w dół, on momentalnie zrzuci te biegi, co mi się bardzo podoba. E, powiedzmy, nie wiem, czy ty w swojej jak jeszcze ją docierałeś, e, kiedy na pełnym gazie biegi wbijasz w górę, to czuć strzał w kark taki, tak? One wbijają się precyzyjnie, szybko, ale nie jest tak jak w efekcie dwusprzęgłówki, tak?
Tak, no jakby... A
Przede wszystkim.
nie jest w efekcie, ale przede wszystkim ta skrzynia dobrze działa tylko przy siedmiu tysiącach obrotów. Znaczy przy maksimum, wiesz, jakby
Dokładnie. No wiesz co, nie, akurat z, z tym się...
u mnie jakby przynajmniej, no.
A, no to u mnie akurat z tym problemu nie ma, ale no tak jak mówię, no na auto lepiej sobie biegi zmieniać manetkami samemu, po prostu wiemy, że to nastąpi, tak?
Dobra, i teraz tak, to jest w trybie tym automatycznym, czekaj. No tak, ale łagodniej, tak czy siak łagodniej niż u mnie.
Aha.
Czyli ja u mnie muszę sprzęgło tak naprawdę ustawić na podejrzewam.
E, Aczkolwiek wspominałeś ze swoimi e, problemami, oho, ze swoimi problemami związanymi z elektryką, check engine'ami, takimi tam sprawami.
Tak. Mieliście check engine?
Ja nie, nigdy check engine nie wystąpił, jedynie raz się, poja- raz się pojawiło taki komunikat. A no dawaj, masz prostą.
A jak ty masz, a jak ty to zrobiłeś, że masz prędkościomierz?
Tak.
Eee, nie, nie chcę, wiesz, jakby, nie chcę, nie chcę lecieć tym twoim samochodem. Jak ty masz zrobiłeś, że masz prędkościomierz tutaj, po prawej stronie? Ja nie mam.
Szczerze? Nie wiem. Ale być może to dlatego, że ty masz zegary z y, Aperty, które są de facto zegarami z G T O, one są troszeczkę inne, tak?
A, bo ty możesz mieć nowszy.
U mnie spójrzcie, one są takie troszeczkę prostsze, nazwijmy to, nie są hmm, może ładne.
No ale masz dodatkowe e, te...
Jest parę trochę opcji, no szczerze mówiąc za dużo tu nie ma, tak? Nawigacja jest no taka, nie wiem, no trochę taka old school totalny, ona, y, ona działa na zasadzie wyświetlania strzałek, na tym ekranie po lewej się też strzałki wyświetlają.
Old school totalny, co? Be-
Nie wiem, nawet nie działa, wiem, że działa, ale nie, chcę, nie, nie chcemy z tego korzystać. Ten Patryk wspomniał, że wnętrze jest bardzo zadbane. No ja po prostu uważam, że taki samochód powinien mieć dobrze zadbane wnętrze, po prostu, no tak jak wiesz, ty obszyłeś teraz fotele u Arka, tak, w Tapkarze.
Fajnie, bo mój... Tak.
Akurat znamy się z Arkiem osobiście, pozdrawiamy się, Arku. Wiesz, obszyłeś je, warto je zakonserwować, tak? Wiesz, fotel u nas był troszeczkę tutaj się, o, tu się pogiął lekko, tak, ale wiadomo, one są zakonserwowane, są po prostu te skóry będą, e, będą wieczność tutaj pod warunkiem, że dalej się będzie o nie dbało.
No to mój był tak zapuszczony.
Jedynie no to Alcantara, tak, tylko że tu no, trochę czasu jej nie czyściłem, no trochę się skulkowała, ale można to wziąć, można to wyczyścić.
Daj spokój, wygląda w ogóle...
Akurat no teraz wiosna jest, wydaje mi się, że za to, za to się zabiorę, aczkolwiek na fotelach niby na pięćdziesiąt tysięcy przebiegu ona by wskazywała czasem na duże zużycie, jak w Lamborghini, nie wiem, po dziesięciu tysiącach.
Wszystko.
Tutaj jest ona w stanie idealnym, tak?
Nie, no jest, wiesz, mój samochód był tak zapuszczony, jakby ewidentnie ktoś, a je, moim samochodem jeździł ewidentnie rzeźnik.
No. No. Tak, ale tu y, fajna sprawa, wydaje mi się, że w pięć dziewięć dziewięć jest dosyć spory punkt sk- kąt skrętu, można w mieście w miarę jeździć.
E,
Jedynie lusterka, tu jest z lusterkami mankament, że tak naprawdę na dobrą sprawę dopiero dzisiaj odbierając samochód z przeglądu, e, dowiedziałem się, że te lusterka się programuje, one się opuszczały w cały świat, nie wiedziałem o co chodzi, a tu się okazuje, że tu pamięć jakaś tych lusterek jest. Ale nie wiem po co to komuś, szczerze mówiąc, opuszczają się, nic nie widać.
przy cofaniu pewnie.
Tak, tak, przy cofaniu, zwłaszcza że no ten słupek z tyłu jest dosyć szeroki, nie jest, jak to w sportowych samochodach, nie jest to, nie jest to zbyt fajne manewrowanie. Szkoda, że nie ma kamery, no nie było w opcji, trudno, no chociaż są czujniki, to już chociaż tyle.
A ja nie mam czujników w przód. Mam czujniki tył, a u mnie na przykład przodu nie ma.
A, no wiesz, szczerze mówiąc, tą maskę to tu widać praktycznie do końca, tam jest lepiej, jest naprawdę bardzo w porządku.
Ale myślałem, powiem ci, że na tym zawieszeniu H G T będzie twardsze, a nim się daje jeździć nad, nawet na tym zawieszeniu.
Yy, tak, da się nim jeździć, ale pamiętaj, że mieszkam w Łodzi.
A, okej, dobra.
<laughs> No, także yy, Łódź nie, Łódź nie należy do fajnych miast.
Łódź nie należy do e, no, najlepszych.
Trzymaj.
Super, ale ci dziękuję serdecznie za to, że dałeś mi szansę się e, przejechania.
No słuchaj, pasjonaci powinni sobie pomagać w trudnych chwilach, tak?
Jest świetny. O Jezu, jakbym chciał, żeby mój tak wyglądał.
No, wiesz, można coś tam.
O, może nie świeci się tak.
Nie, ale twój po prostu nie jest zapuszczonym samochodem. No, widać, że ktoś o niego dbał.
No wiesz, jest, lakier jest bardzo zadbany i tyle. Nie ma co się oszukiwać, no tak powinno być, bo lepiej dbać o lakier i żeby był w dobrym stanie. To jest pozostałość po folii, ona była obklejona na bordowo. Mieliśmy taki zamysł, ale folia była beznadziejna, została zerwana.
On jest śliczny jest w tym kolorze.
Ale wiesz, lepiej dbać o samochód, o zadbany lakier, niżeli go malować potem albo robić korekty. No bo to kosztuje, tak? To naprawdę spore pieniądze kosztuje w Ferrari. Nie, nie oszukujmy się.
Piękny. Dzięki. Dzięki. <laughs>
Moja cała przyszłość po mojej stronie.
Dzień dobry, witam w nowym odcinku Ferrari w cenie Skody. Tydzień temu nas nie było. Dlaczego? No bo niewiele się działo, tak naprawdę czekaliśmy na wszystkie części, ale w tym tygodniu mogę wam powiedzieć jedno. Wracamy do gry. Dlaczego? Bo wiem, że w autokarze już czekają na mnie paczki. Paczki, które przyszły z Nagengastu, z amortyzatorami, paczki, które przyszły z wahaczami z Reguma i mam nadzieję, że jest również paczka z Wielkiej Brytanii z dyferencjałem. Dobra. Zobaczcie. Dobra, amortyzatory to idziemy do, do Ferrari.
Do Ferrari.
No tak, no. Między Porszakami to nie ta bajka.
No ale z asystansu możesz takie zawsze, wiesz, nie?
No.
Tylko wiesz, tu jest Porsche za Porsche.
Zabieram.
Weź to wypakuj gdzieś, nie? Bo jeszcze są te... Yy, jeszcze są do tego yy, amortyzatory.
Amortyzatory. Już są tam.
Tam są?
Tak.
I to niesiemy to wszystko, bo to też twoje pudła, tak?
Nie, to do Volkswagena.
Dobra. I co, tak będziemy to sobie nogą przepychać? Dobrze. Wow!
Dawaj.
Mistrz! Czekaj, no normalnie. Panie, jest pan na filmie. Rób pan to chociaż jakoś.
Uwaga na Ferrari.
O! W cenie Skody.
Ale to w cenie Skody W R C.
No, może tak. Poczekaj, no może ci otworzę. O.
Halo, halo?
Cześć, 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 cześć. O, super, dobra. E, mówię ci od razu, że przy okazji nagrywam. Jestem przy paczce, e, która e, wygląda tak i dotarła.
Tak.
To twoja.
Tak jest.
Dobra. Piotruś, e, otworzysz?
Paczka wasza. Zawarta.
Poczekaj, robimy unboxing.
Co robimy?
Unboxing, otwieranie.
Boże, kochany.
To jest w ogóle śmieszna, całkiem fajna historia, bo ja byłem pewien, że z tymi wahaczami to ci zejdzie się, wiesz, tam zejdzie i zejdzie tak naprawdę. I byłem święcie o tym przekonany, a ty nagle dzwonisz i mówisz, że właściwie to one są już gotowe i do wysłania.
No nie, no wiesz, minął tydzień czasu, tak? Od, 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 ja je dostałem w poniedziałek, myśmy je wysłali chyba w następny poniedziałek. Więc tak naprawdę u mnie jest tak, że jak przychodzi towar jednego dnia, to następnego dnia wychodzi, więc uwierz mi, że te pięć dni roboczych to...
<laughs> Super, dobra. E, czy jest to coś, co było e, tak totalnie wyjątkowego i totalnie e, specyficznego dla Ferrari, czy, czy są to zwykłe e, rzeczy, które robisz na co dzień?
No nie, no wiesz, takich samochodów nie robi się na co dzień. Zawieszenie jest jedyne w swoim rodzaju, bardzo specyficzne. Niedostępne są do tego żadne podzespoły, żadne osłonki, żadnych osłonek nie idzie podpasować pod te tuleje pływające, te akurat, które kolega trzyma w ręku. To są, budowa, budowa tego jest mega skomplikowana ogólnie, tych wszystkich tych tulejek, więc no naprawdę robota niestandardowa.
A na czym polega, e, na, znaczy powiedz mi, na czym polega skomplikowanie tego, tak? Jakby o co chodzi, że to jest góra, tak, chyba to jest chyba góra.
Bo to jest górny, nie?
Tak, to jest górny wahacz. Wiesz co, sama budowa tych tulei, które są, które są mocowane do karoserii, jest, jakbyśmy to rozkręcili na, na części pierwsze, no to tam tych podkładek, wkładek jest po prostu mnóstwo i no, w każdym normalnym, standardowym zawieszeniu mamy jedną tulejkę, która jest po prostu jedną tulejką, a tutaj jest, no, tych podzespołów, tych części jest bardzo dużo.
A to jest polega, e, mówiłeś wcześniej, że tam są jakieś teflonowe wkładki w tym wszystkim?
Tak, po bokach. W ogóle, w ogóle ten cukiereczek tak zwany jest
Cukiereczek, czyli to jest to, dokładnie. E, poczekaj, bo ty tego nie widzisz. O, tak.
dokładnie to. To jest osadzone w tulei w środku. Tak naprawdę jakbyśmy to rozebrali, to w środku jest tuleja metal, guma metal. I e, cała ciekawość też polega na tym, że mm, ten cukiereczek aluminiowy jest pokryty specjalną powłoką, która ma być osadzona też w odpo- na w odpo- odpowiednio, odpowiednio w tej tulei i ona ma się obracać.
Mhm.
Ona nie ma stać na sztywno. Ona się po prostu obraca. Jest kompletnie.
No ale ma obracać się, a nie latać na boki, jak tak było, jak było w tym samochodzie, prawda? Ma się tylko obracać, ma się tylko obracać w tej płaszczyźnie.
Ale nie było tak źle. Od razu mówię, że naprawdę nie było źle.
Nie...
Tak jest. Ona się obraca tak dokładnie. Tylko tak.
Mhm, mhm, mhm.
Nie może latać na boki, bo jak lata na boki, to koło się przemieszcza.
A na boki, na boki są tłumienia, na boki są tłumienia tulei gumowo-metalowej, która jest też w środku, czyli ona też ma tłumić mimo wszystko.
Tak.
I tej gumy jest bardzo mało, więc te, te wychyły są minimalne, natomiast są.
Mhm.
Trzeba pamiętać o tym, że mimo wszystko gdzieś oni sobie to tak ładnie wymyślili, ci inżynierzy włoscy, że ma to wszystko pracować ładnie.
No dobra, a teraz powiedz...
Tylko pamiętaj, że samochód Ferrari jest jako jeden z niewielu, gdzie ustawiasz geometrię na zero.
No nie?
No tak.
To jest y, chyba jedyny samochód, którym się tak ustawia geometrii bez tolerancji.
Słuchaj, a teraz powiedz mi jeszcze jedną rzecz. Jak ci się udało do tego, jakby odzregenerować czy zrobić na nowo te całe powłoki? Bo jak patrzyłem na części, znaczy ceny tych części, tych poszczególnych, nawet takich, wiesz, najzwyklejszych, najprostszych, to nagle okazywało się, że coś, co jest bardzo proste, kosztuje jakąś walizkę pieniędzy.
Mhm.
Jakby, wiesz, to jest w ogóle jakiś istny ekstremum i oni twierdzili, że to tylko Ferrari może to zrobić i nikt więcej.
Na przykład to.
Ja cały czas chciałbym podkreślić, że one nie miały jakichś specjalnych luzów. I wydaje mi się, że po złożeniu tego wszystkiego e, powinniśmy mieć, oczywiście ten samochód powinien być bardziej sztywny, lepiej trzymać się drogi, ale to nie jest to, że, e, że ten samochód, nie wiem, miał przejechane dwieście czy trzysta tysięcy i on miał centymetrowe luzy, nie? Bo z
Mhm.
No nie, nie, nie.
reguły luzy do mnie trafiają.
Uh-huh, uh-huh, uh-huh. Ty robisz w ogóle tego typu samochody jak Ferrari, e, jakieś tego typu ekstremalne auta? Co robisz?
No robimy wszystko, robimy wszystko, aczkolwiek zdarzają się też y, takie części, których nie idzie zregenerować. Ale jest to, jest to, jest to związane tylko z tym, że, yy, że jest albo aluminium, które nie poddaje się obróbce, albo z reguły tak jest.
Co to? Mhm.
No, z reguły są części aluminiowe, gdzie, gdzie po prostu sam aluminium samo w sobie się kruszy i po prostu nie można go naprawić.
Z czego są w ogóle te wahacze? Co to jest za materiał? Bo on jest niesamowicie lekki. To nie jest aluminium zwykłe.
Znaczy to jest aluminium z jakimiś dodatkami, ale tego dokładnie nie powiem, co to jest.
Mhm, mhm.
To już jest luźniejsze.
Dobra, i teraz powiedz mi, e, e, taka naprawa u ciebie, jak to wygląda e, pod kątem trwałości, e, względem na przykład oryginału? Czy to jest rzecz, która jest tak jak oryginał, czy wytrzymuje, nie wiem, połowę tego, co oryginał? Czy jesteś w stanie coś takiego określić?
Nie, generalnie wszystkie rzeczy, które robimy, to ee, no, parametrami myślę, że nie odbiegamy od części nowych.
Mhm.
E, wiadomo, że są rzeczy, które wychodzą nam lepiej, są rzeczy, które wychodzą nam gorzej. E, bardzo często zdarza nam się poprawić fabrykę. Natomiast e, no, przy bardzo skomplikowanych projektach e, no myślę, że staramy się dobiec do tego, żeby, żeby to trwałością było porównywalne z nową, oryginalną częścią.
Ale tutaj nie ma w tych wahaczach żadnych takich komplikacji jak na przykład w wahaczach Porsche, tych, tych przednich, tak zwanych frontlagach, gdzie masz zupełnie pływający kawałek zawieszenia.
Też mamy je na miejscu, mamy dostępne, wszystko od ręki, ale, ale jest to jeden ze specyficznych wahaczy, na który bardzo trzeba uważać.
Nie, ale w ogóle totalnie wypas. Ja się bardzo cieszę, że udało mi się e, e, ciebie spotkać, czy twoją firmę Regum, e, z prostego powodu, bo to też jakby zadałem pytanie ludziom, e, kto mi pomoże przy tym i wszyscy wskazali ciebie i bardzo się cieszę, że wskazali ciebie, bo, bo to faktycznie działa. Jakby, wiesz, to są rzeczy...
Czy zobaczymy, jak założymy, ale wygląda to na pierwszy rzut oka zupełnie bardzo dobrze, nie?
Wygląda fenomenalnie, jesteś osobą, która się na tym doskonale zna, jesteś osobą też, która wie o tym, że nie trzeba wydać walizki pieniędzy, żeby kupić kawałek gumy. Wiesz, bo czasami jest tak, że przy niektórych rzeczach, kiedy masz, nie wiem, technologię, nie wiem, skrzynię biegów, silnik, wiesz, że, że te rzeczy mogą kosztować walizkę pieniędzy, ale nagle jak ja patrzę na ceny takich zwykłych tulejek, takich najzwyklejszych, wiesz, jak w zwykłym ciągniku C trzysta trzydzieści, wiesz, najprostsza, kawałek rurki w gumie i e, widzisz cenę za to na dzień dobry sześćset złotych za sztukę, e, mówisz, no nie, no <laughs> jakby nie zgadzasz się z tym zapłacenie, no.
Tak. Tak jest. Nie. No nie.
<laughs> No to, to, to więc kompletnie, kompletnie, bo w tym przecież nie ma technologii, wiesz, to jakby to nie jest nic, e, nic nadzwyczajnego.
Jest nielogiczne, nie? Nie trzyma się do kupy, dokładnie. No nie ma, nie ma.
Super, bardzo Ci dziękuję wobec tego serdecznie. W kontakcie wobec tego. E, dzięki serdeczne, trzymaj się.
Proszę bardzo.
Cio, cześć, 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 cześć.
Drugą paczkę.
Dawaj. Dzisiaj jest cały odcinek e, unboxingu. Weź na światełko nawet troszkę więcej, chodź.
Co my tu mamy? Mamy tutaj
Słuchajcie, druga paczka to, to przyjechało z Regum, z pod Poznania, z okolic Poznania, a to przyjechało z Gdańska, z Nagengastu, czyli są to, jest to zawieszenie amortyzatory. Co tutaj jest?
chyba tulejki.
Tulejki.
Może tego nie rozwalajmy na czynniki pierwsze, bo to są tulejki, wiesz, od, y, amortyzatory, to są odboje.
Tak. No tulejki to tulejki, tak. No to...
Niech chłopcy to mają w jednej, w jednej tej. Ciekaw ciekaw jestem, jak w ogóle wizualnie wyglądają te amortyzatory, bo wiadomo, że bardziej nie jesteśmy w stanie ich sprawdzić, tylko wizualnie, nie?
No właśnie... Nie no, będziemy mogli je dopiero założyć i dopiero wtedy e, zobaczymy. Słuchajcie, to nie była a, łatwa sprawa z tymi amortyzatorami, tym bardziej, że one mają zmienną charakterystykę, czyli przez sterowanie na kierownicy, które jest w tym miejscu, zmieniasz charakterystykę zawieszenia. E, I regeneracja, oryginalne to zawieszenie kosztuje walizkę pieniędzy, regeneracja tego zawieszenia również jest bardzo droga w porównaniu do e, innych samochodów. No, ale cóż, nie było wyjścia.
No ale chłopaki nam robią zawieszenia od wyścigo, wyścigowych samochodów. Tak więc no może sobie poradzili z tym, nie?
Poka.
To wygląda jak fabryka, nie?
Ja cię.
Wiesz, to fajnie, jak to aluminium takie jest świeże, nie?
Słuchajcie, wygląda bajecznie.
No.
Ostrożnie, żebyś wie.
Nie porysować, nie? Nie, mam sprawę w rozpakowywaniu. Patrzę. To patrz, no.
Poka, połóż.
Wygląda to tak. Widać, że nie jest nowe, że jest regenerowane, ale wygląda, wiesz, wszystkie gwinty są eleganckie.
Bajka. Słuchajcie,
Ciekaw jestem jak w środku, no do środka nie zajrzymy. No to całkiem nieźle.
niestety, niestety wspomniałem wam, że ta naprawa tych amortyzatorów nie należy do najtańszych, bo jest to około dwa tysiące złotych za sztukę. No właśnie, brzmi iście ekstremalnie, natomiast fabrycznie nowy taki zestaw to jest około osiem tysięcy złotych za sztukę, więc i tak jest to cztery razy taniej. Ten płyn podobno jest najdroższą rzeczą, jaką, jaka jest i technologicznie jest to tak dużo pracy, że niestety musi tyle kosztować. No trudno. I tak to jedna czwarta tego, co powinno kosztować się w salonie. No jak nie ma wyjścia, to nie ma wyjścia. No.
Więc nawet jak Ferrari Warszawa zrobiłoby nam nie wiadomo jaki upust, to i tak by wychodzi to dużo drożej.
Nie, nie dało, nie zmieścilibyśmy się.
Nie dałoby rady, nie, budżetowo byśmy po prostu...
Jest to, jest to najbardziej budżetowy sposób zrobienia tak, żeby było poprawnie, żeby było wszystko ok i żeby wszystko świetnie pasowało. Eee, natomiast przy zachowaniu jakiegoś tam sensownego, sensownego budżetu. Chociaż przyznasz, że wiesz, regenerowanie, kiedy normalna regeneracja każdego amortyzatora kosztuje, nie wiem, dwieście, trzysta, czterysta, pięćset złotych,
No już nie ma, Patryk, takich amortyzatorów, to już nie te czasy, nie?
to nagle, to nagle jak dostajesz dwa tysiące złotych za sztukę, no to niestety może boleć.
No jest to na pewno nie mało.
Nie mało, ale i tak najtaniej.
Pamiętaj, że całe zawieszenie do B M W, jak chcesz zmienić na sportowe w wersji, nie wiem, M pięć Competition, takie bardzo sportowe, to jest koszt rzędu osiemdziesiąt do stu tysięcy.
No tak, znaczy masz tak, jak e, popatrzysz na oferty chociażby e, takich zawieszeń K W, to zawieszenie K W do tego samochodu kosztuje czterdzieści osiem tysięcy złotych w przeliczeniu.
No. I nie jest elektryczne.
Mniej więcej. Właśnie nie wiem, czy to K W jest, jest Magnetic Ride, czy nie.
Robiliśmy teraz do B M W i K W nie robiło chyba elektrycznego. Klient kupił Weissbart
No właśnie. Dobra, słuchajcie. E, my czekamy jeszcze tylko na jedną paczkę, która najprawdopodobniej jutro przyjdzie, bo termin przesyłki był właśnie na dziś, na popołudnie. E, jeszcze nie dotarła, a jest to paczka najważniejsza, czyli e, z dyferencjałem.
Chciałem powiedzieć, że najważniejsza paczka nie przyszła, nie?
No ale to jakby jest list przewozowy, że powinna być dzisiaj, więc pewnie jutro będzie, mam nadzieję. E, I od jutra, od jutra składamy, tak jak wam mówiłem. Wracamy do gry, zaczyna znowu żyć.